Hej, hej, hej! Mam nadzieję, że jesteście gotowi na kolejne ćwiczenie. Razem ze mną dzisiaj jest Dawid i Patrycja. Ćwiczcie z nami. Sport to zdrowie, więc zapraszamy Was serdecznie do małej aktywności fizycznej. Pięć ćwiczeń dwudziestosekundowych, to jest tylko dwadzieścia sekund, a zmieni całkowicie Wasz dzień. Będziecie silni, pełni energii i uśmiechnięci jak moi zawodnicy. Pierwsze to pies, którego będziemy wykonywali do góry. Drugie, podpór przodem, stopa do dłoni. Trzecie ćwiczenie, przysiady. Czwarte ćwiczenie to brzuszki i na koniec chodzenie na rękach. Gotowi jesteście? No to uderzenie, jedziemy. Biodra w dół, biodra w górę. Bardzo proste ćwiczenie. Wystarczy trzymać się mocno na ramionach i pracować bioderkami. Wysoko, tak jest, dokładnie. Cały czas ćwiczymy, to tylko dwadzieścia sekund. Zostało nam pięć dosłownie. Dasz radę to zrobić, tak jest. Drugie ćwiczenie będzie podpór przodem i staramy się wyciągnąć dłoń, tak żeby posta- stopę, tak żeby postawić blisko swojej dłoni. Raz prawa, raz lewa. Jesteście gotowi? No to ruszamy. Go! Stawiamy jak najbliżej dłoni. Staramy się to robić dokładnie, trzymać tutaj równowagę i jak najdalej wyciągać stopę. Kto ma więcej siły i więcej energii dzisiaj, może to robić turbo szybko. Tak jest. Ale zawsze pamiętajcie, żeby to robić dokładnie. Następne ćwiczenie, które sobie zrobimy, klasyczne przysiady. Tak jest, pamiętajcie, stopy są cały czas na powierzchni, pięty się nie odrywają i wykonujemy prosty przysiad. Gotowy, Domi? <clears throat> Gotowy? To jedziemy. Go! Przysiady, tak jest. Staramy się jak najniżej schodzić biodrami do ziemi. Można sobie wyprostować ręce, które utrzymują nam balans naszego ciała. Jeszcze dwie sekundy, czyli dwa przysiady. Tak jest. Jesteś z nami, trzymasz się. Jeszcze nam zostały dwa ćwiczenia. Teraz położymy. A w tym brzuszki, tak jak mówi Patty. Kładziemy się na ziemi. Nogi sobie stawiamy na podłodze. Ręce w strzałeczkę i ruszamy. dwadzieścia sekund brzuszków. Go, Patty. Tak jest. Cały czas aktywnie, cały czas brzuch napięty. Dźwigamy się góra, dół. Jeszcze siedem sekund nam zostało. Damy radę. Trzymajmy się.
I brzuszki zrobione. Ostatnie ćwiczenie, chodzenie na rękach. Chodzenie, trochę za dużo powiedziane, bo będziemy sobie stać w miejscu. Podpór przodem i unosimy raz jedną, raz drugą rękę, tak żeby to wyglądało, że chodzimy. Gotowi? Mam nadzieję, że wy też, więc ruszamy. Idziemy sobie. Dokąd idziesz, Patrycja? Na wycieczkę. A ty, a ty dokąd idziesz? Do sklepu. Do sklepu po zakupy. Ja idę szybko do domu. Śpieszy mi się, bo chcę już tam być. Więc robię chód jeszcze szybciej. Ty też tak możesz. Super. No i co? Ciężko było? Ciężko było? Dla nas to nie było wcale ciężkie. Mamy, dla cie-, mamy, mamy nadzieję, że dla Ciebie również. Sport to fajna zabawa z uśmiechem. Dzięki, Patrycja. Dzięki. Pa.